Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, moi słuchacze. I zapraszam na kolejny tydzień, który z przyjemnością dla Was zanalizuję, tym bardziej, że jest niezwykły, niesamowity, no i warty tego, aby się nad nim zatrzymać, ale nie za długo, tylko idziemy od razu do przodu. Czyli mamy tydzień od dwudziestego trzeciego maja do dwudziestego dziewiątego. dwudziestego trzeciego maja mamy poniedziałek. No i często Wam coś powtarzam, uparcie, <laughs> otwarcie też. Jeżeli macie ochotę, potrzebę, możliwość czy konieczność tego, aby dokonać kroku milowego w swoim życiu, to róbcie to w tym tygodniu. Do czwartku wszystko to, czego się dotkniecie, ma szansę na to, by rosnąć. To są bardzo, bardzo duże możliwości wzrostu. Mówiąc wprost, cały ten tydzień, cały ten czas kręci się wokół Jowisza do czwartku. Jowisz w Baranie wyznaczył nowy start, początek. Koło zodiakalne zaczyna się od znaku barana. W słońce, jak wchodzi w znak barana, mamy wiosnę, mamy początek wszystkiego i pewnego rodzaju rytm, rytuał zaczyna się po raz kolejny. Tylko pytanie, co chcecie, aby się zaczęło, a czego nie chcecie. I macie szansę tym sterować. Czyli wszystko to, co ma być dla was ważne przez bardzo, bardzo długi czas, teraz można przedsięwziąć. Chodzi przede wszystkim o wzrost, o to, co daje nam zadowolenie, o radość płynącą z dobrze ulokowanej uwagi własnej i energii również własnej. W poniedziałek mamy Marsa, a on jest w Baranie. On jest jeszcze w Rybach, w sekstylu z Plutonem, ale to jest Mars, pamiętajcie. Mars daje nam niebywałą możliwość prześwietlenia zwykłych, codziennych historii naszego życia. Co w połączeniu z Merkurym w Erce, wyobraźcie sobie, tutaj jest Mars w Rybach, Pluton w Koziorożcu, Merkury w Erce, który przechodzi do Byka. Czyli zwracamy uwagę poprzez zaangażowanie znaków Ziemi na chleb nas, nasz powszedni, czyli na to, co jest nam niezbędne do funkcjonowania. Bardzo głęboko to zauważamy. Wspomniany przeze mnie Jowisz tworzy sekstyl ze Słońcem. Zatem Robimy tylko to, co jest nam niezbędne do funkcjonowania. Natomiast cała reszta to jest nasza przyszłość, to jest nasz wzrost. I tam, gdzie macie w horoskopie swoim własnym, indywidualnym znak barana, czyli tam, gdzie macie pole barana, nastąpi potężny krok do przodu. I zdecydujcie się <laughs> na wszystko, co było odkładane, co myśleliście sobie, myśla, myślałyście sobie, że to jest zbyt ogromne dla mnie, niemożliwe. Zdecydujcie się, aby to realizować właśnie w poniedziałek. Nie ma na co czekać. dwudziestego czwartego maja mamy wtorek. To jest taki dzień, kiedy mamy wizję, co chcemy robić. Ale ta wizja jest po to, żeby od razu ją realizować, bo do tego wszystkiego dochodzi jeszcze impet. Mamy i wizję, i impet a, potrzebne do tego, aby swoją wizję, to może być taki błysk, od razu wcielać w życie. Natychmiast toczyć o nią batalię. To jest taka batalia o siebie. O to, co jest naszym archetypem, co jest naszym instynktem, co jest naszą pierwociną. To jest znak barana. We wtorek mamy rzadki przypadek połączenia wizji i impetu i również mamy rzadki przypadek możliwości. Jedno i drugie od razu się ze sobą łączy. Zaskakujący, zaskakująco dobry klimat dla tych, którzy chcą stabilizować sytuacje rozpoczęte wcześniej, kiedyś tam, sprzed wejścia Jowisza do znaku barana. Stawiają ci wszyscy przysłowiową kropkę nad i. To jest taki ostatni element układanki. Nawet jeżeli coś nam się wydawało mało prawdopodobne ze względu na formalności, mówimy, nam się nie uda, albo wielość dokumentów, czy zawiłości prawne, to sprawy rozpoczęte wcześniej tak czy owak ładnie finalizujemy. Mówię wcześniej, mamy Merkurego w Erce, czyli nie zaczynamy czegoś całkiem świeżego. Ale tylko formalnie. Do tego sytuacje pojawiające się szybko, to co mamy na teraz zrobić, i nam się wydaje, że jeszcze nie było czasu, żeby je przepracować, rozpracować, to te sytuacje przy pomocy innych osób czy okoliczności, e, okoliczności układających się dla nas pozytywnie i osób, które e, mają dużo sympatii dla nas, znowu te sytuacje zmierzają do satysfakcjonującego rozwiązania. Nie czekajcie e, na lepszy moment, bo właśnie nadszedł. To również nie jest tydzień przypadkowych znajomości. Nasze znajomości, nasze kontakty pogłębione, czasem inne, to efekt pełni z zaćmieniem i ekspansywnego działania Jowisza. Pamiętajcie o tym.
Nic przed okiem Jowisza się nie ukryje, a chodzi o to, by przekroczyć ograniczenia, wcale nie psychiki, tylko materii. Mówimy, a, a mieszkamy nie tu, gdzie trzeba, a robimy nie to, co trzeba, robimy w sensie czynienia, tak? Konkretów. No to wykonujemy te skoki, aby się od tego odbić. dwudziestego piątego maja mamy środę. No i powiem tak, no mamy to, to jest takie popularne powiedzenie. E, zatem myślę sobie, że e, każda z Was, e, każdy z Was zlokalizował znak barana w swoim horoskopie. To jest ważne. Chodzi mi o pole, o, o, o dom horoskopowy, o to, gdzie on się znajduje, o ten początek, gdzie macie to zero barana. Bo mamy znowu temat początku. A początek swojego nowego ja, <laughs> początek innowacyjnego zarabiania, innego zarabiania, może być skokowego, a początek krótkich podróży, szybkich kontaktów, zmiany miejsca zamieszkania, e, ruszenia odrzucanych, poruszenia odrzucanych do tej pory tematów, początek własnej drogi artystycznej na przykład, pracy ze sobą, e, innej drogi do zdrowia, czy też e, e, początek ognistego romansu. Niby dlaczego? A dlaczego tak? Mars o godzinie pierwszej siedemnaście wchodzi do znaku swojego władztwa, do barana. Wyobraźcie to sobie, Mars i Jowisz w baranie. To jest parada ekspresji, pomysłów, które natychmiast trzeba zrealizować. Przekraczamy nadmiarowo, niestandardowo, ale pamiętacie, że od dwa tysiące dwudziestego od stycznia ani miary, ani standardu już nie ma. Typowości już też nie ma. To, co wychwycicie w tym momencie jako nowy wątek życia, w tym polu, w którym macie tego barana zerowego, będzie bujnie bardzo kwitło w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Już pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego drugiego się zacznie. Zatem nie ma na co czekać. Okoliczności są przyjazne. Mamy do tego wszystkiego sekstyl e, Słońca i Księżyca oraz e, e, Jowisza z Księżycem u boku. Przyjemnie. A nie wstydźmy się wprowadzania marzeń w życie. Nie uciekajmy od siebie. Powiedzmy sobie tak, jestem jaka jestem, jestem jaki jestem i teraz czas na mój własny świat. Czas, abym go mogła, abym go mógł realizować. dwudziestego szóstego maja, czwartek, mamy Dzień Mamy. Tak trochę dziwnie, że ten Dzień Mamy, a jest w znaku bliźniąt, chociaż nie dziwnie, bo w Niemczech jest na przykład w znaku byka. Myślę sobie tak, że tutaj nasze wszystkie mamy zawsze działały podwójnie, zgodnie z definicją tego znaku, czyli na wszystkich polach starały się wykazywać.
I w związku z tym, znaczy też jestem mamą <laughs> i też to robiłam, wszystkim mamom życzę tego, co najlepsze w życiu, miłości, radości i odpuszczania sobie kolejnych obowiązków. Życzę wszystkim mamom i sobie też nadmiarowej lekkości. Tej lekkości, której na co dzień nam brakuje i tego odpuszczania. Mówienia sobie, to nie jest moja sprawa i to również nie jest moja sprawa. I oczywiście tym optymistycznym akcentem chciałabym, żebyście wkroczyły w ten dzień. E, mamy księżyc w Baranie, w sekstylu z Saturnem i do tego rozpychający się Jowisz i Mars. E, którzy to w parze, Jowisz i Mars, to jest taki duet, a bardzo eksplozywny, e, manifestują manifest- e, bezsensowność jakichkolwiek granic, jakiejkolwiek blokada. Po co te blokady? Przecież blokady są po to, żeby je, a, je <laughs> zniszczyć. A mamy pomysły na miarę kolejnych etapów swojego życia. Jest nowy cykl rozpoczęty, pamiętamy o tym. I nie powinniśmy i nie powinnyśmy z niczym czekać. To czas, który bardzo gwałtownie przyspiesza. Zobaczcie, ile się dzieje od czasu, kiedy Jowisz wszedł w znak Barana. A świat pokazuje nam nieznane do tej pory oblicze. To jest dobra sytuacja, takie oblicze, które można wykorzystać. E, ponieważ e, ta dobra sytuacja powoduje pojawianie się okoliczności nowych, ale te ok- nowe okoliczności łatwo zaadoptować do siebie. Czyli one wychodzą nam naprzeciw. Ludzie też nam wychodzą naprzeciw. Tak jak powiedziałam, to jest kwestia e, ostatniego zaćmienia mm, majowego i osób, które się pojawiły. Nie ma przypadkowych, tak? E, nie odpuszczajmy sobie. I jest to pewnego rodzaju forma wyścigu. Czy zdążę być sobą? Bo mamy szansę być sobą poprzez zwroty akcji i sytuacji, ale zarówno akcjami, jak i sytuacjami możemy sterować i zarządzać. Fantastyczny czas. dwudziestego siódmego maja mamy piątek, no i mamy już zamieszanie. Lekkie, ale zawsze. Tak jak mówiłam, do czwartku można było robić wszystko. Teraz, w piątek, musimy wprowadzić plan i porządek, tak by niczego nie przegapić, ani też niczego niepotrzebnie nie atakować. Pamiętajmy, Mars w Baranie, Jowisz w Baranie, to jest atak. Do tego wszystkiego jeszcze e, mamy Wenus w Baranie, mamy Księżyc w Baranie. Wszystko, co jest na sercu i na języku, od razu e, pokazujemy. A do tego nasze konotacje i konotacje innych, spostrzeżenia innych wydają się dzisiaj być zbyt ostre i takie są, pamiętajcie o tym. To jest duża ostrość, duża jaskrawość. Nie ma już spokojnej aury, I właśnie w piątek ktoś z przeszłości może nam coś przypomnieć w sposób nieprzyjemny, albo się przypomnieć w sposób nieprzyjemny. Bliscy mogą wymagać opieki, poświęcenia im czasu, energii. A, no i wreszcie niedokończona w porę relacja, relacja, która wymagała uzupełnienia, dopowiedzenia, też jest na dziś, bo Wenus w Baranie ma kwadrat do Plutona. Coś się odwlekło. I jeżeli czułyście i czuliście, że w marcu trzeba było zamknąć na początku, to teraz powraca. Bardziej chaotyczne, mniej skore do współpracy, do zrozumienia i pojednania, a jednak trzeba również i to stransformować. dwudziestego ósmego maja mamy sobotę. Księżyc z Uranem są w znaku byka i Wenus wchodzi do znaku byka. Paradoksalnie to jest taki czas, kiedy chcemy więcej stabilizacji. Z jednej strony. Z drugiej strony wiemy, że w sobotę pokojowych rokowań być nie może. Nie da rady. Stabilizacja Wenus w byku polegać będzie początkowo w sobotę na częściowej destabilizacji, czyli wymyślicie sobie wszystko to, co wymaga zmiany, żeby zapewnić sobie komfort, ciepło i tak zwany święty spokój. To jest Wenus w byku. Partnerstwo ma być doskonałe, ale w granicach rozsądku oczywiście. Chodzi o to, by mieć przystań. Właśnie spokój, a, ciepło. I to są pomysły na to, aby sobie ową przystań, owe lokum zapewnić. E, uciekajmy w sobotę od hałasu, zgiełku, idźmy sobie w stronę natury, a tam szukamy wytchnienia. Nie ma sensu szykować się do rewolucji. Teraz mamy a, potrzebę bycia w otoczeniu zieloności, zapachów a, łaskocących nasze a, powonienie. Chcemy na chwilę zastopować i delektować się dniem. I róbmy to w sobotę. dwudziestego dziewiątego maja mamy niedzielę. Mówiłam, że tydzień będzie bardzo jowiszowy. I na koniec tygodnia, podsumowanie tygodnia, chociaż nie do końca, bo to przejdzie nam jeszcze na poniedziałek, mamy Marsa z Jowiszem w koniunkcji. Ja, ja uwielbiam tą e, e, parę, bo ta koniunkcja rozpocznie nowy tydzień nowiem w znaku bliźniąt, czyli poniedziałek. Nie namawiam do skupiania się przed tym nowiem, <laughs> słuchajcie. Ja, y, takiego wewnętrznej konsolidacji. Ja, ja namawiam do przygotowania sobie startu, bieżni, czegoś, od czego się można e, łatwo odbić, nie wiem, trampoliny, cokolwiek, Od czegoś trzeba zacząć, ponieważ rozpoczął się niezwykle kreatywny okres, gdzie łatwo zaglądamy w swoje ustalenia i błyskawicznie likwidujemy to, co jest mało ważne. Odchodzimy od tego, mówimy sobie, dobra, mamy swój a, nowy trend, a, nową energetykę i nowy początek. Niedziela jest przygotowaniem dla siebie nowych zasad codziennego funkcjonowania. Oczywiście wszystko zależy od tego, co jest dla Was istotnym krokiem. Byle tylko go zrobić. Oczywiście e, dla jednych będzie to mały kroczek, dla innych to <laughs> będzie od razu maraton e, albo e, dystans bardzo krótki, ale w szybkim tempie zrealizowany. Ale pamiętajcie, niezależnie od tego, co robić, to jest pierwszy krok w chmurach. I on nastąpi podczas nowiu, zatem w tym momencie starannie zaplanujcie sobie start. Ogień i powietrze górą i z tego trzeba korzystać. Pięknego tygodnia Wam życzę, wielu możliwości i takiej odporności i, i takiej żywotności, takiej żywiołowości, abyście wszystkie możliwości mogły i mogli wyłapać, wykorzystać dla siebie.